Cześć, tu Mariola i Dźwięczny Czwartek numer 3. O dwudźwiękach miałam mówić dopiero po przerobieniu wszystkich pojedynczych dźwięków. Ale kiedy ja słyszę, jak jeden z drugim mówią o sobie, że są pastą do butów lub innym środkiem czyszczącym, a trzecia z czwartą przedstawiają się jako lakier do paznokci, no to przecież ja nie mogę czekać. Tu trzeba działać tu i teraz. Powiedziałabym nawet, że jest to kwestia wagi narodowej. O czym ja mówię? O dwudźwięku O, dzięki któremu ze środka czystości stajemy się Polakami. Zapraszam. A konkretnie mowa o różnicy między polish a Polish. Spójrzmy na parę przykładów.
Zaczniemy od polish jako rzeczownika. I oznacza to pastę, środek czyszczący lub lakier. I przykłady mamy następujące. Silver polish, płyn do czyszczenia srebra. Wood polish, płyn do czyszczenia drewna. Floor polish, pasta do podłogi. I tutaj jedna rzecz warta podkreślenia to to, że polish piszemy z małej litery, a Polish z dużej, ale wyjątkiem są nazwy, bo w języku angielskim tytuły piosenek, tytuły książek, nazwy produktów, w nazwach produktów pierwsza litera jest pisana właśnie z dużej litery. I stąd to P jest duże, ale zapewniam Was, że jest to floor polish, czyli pasta do podłogi. Później mamy shoe polish, czyli pasta do butów, gel polish, czyli żelowy lakier do paznokci i nail polish, czyli lakier do paznokci. I polish jako czasownik oznacza pastować, polerować, glansować. I tutaj mamy przykład produktu. Jest to jakiś naturalny wosk i mamy tutaj informację na temat tego, co można z nim zrobić, czyli on czyści, cleans, stains, czyli zabarwia. Stain to jest plama też, ale tutaj chodzi o to, że ten produkt jest dostępny w kilku odcieniach i można nim zabarwić drewno. And it polishes. Widzicie, jaka końcówka tutaj? Polish, polishes. Czyli można to, bo to jest wosk, nakłada się wosk i później się szmatką poleruje na połysk. I przykład zdania.
Z tym czasownikiem. Czy mógłbyś wyczyścić i wypastować moje buty? Could you clean and polish my shoes? Could you clean and polish my shoes?
No to o co chodzi? Jak mam stać się Polakiem? Porównajmy te dwa słowa. Polish i Polish. Polish piszemy z małej litery, natomiast Polish piszemy z dużej litery i w tym wyrazie jest nasz dwudźwięk O. Polish, krótkie O, Polish, dwudźwięk O. Dzisiaj nasze angielskie zdanie brzmi tak. I was born in Poland and I hold a Polish passport. To jest takie praktyczne zdanie, ale na razie odkładamy je na później. No to co to jest to O? Proszę pomyśleć o tym jak o polskim O. O, Ł, O. Teraz trzeba to troszeczkę zaokrąglić. Po polsku O, po angielsku O. O. Tak byśmy to chcieli tak złapać. O. Polskie O i O. O. Tak próbujemy to złapać buzią. O. Tak okrągło. I to może być tylko moje osobiste doświadczenie, ale tym się z Wami dzielę i może to komuś pomoże. Ja osobiście też czuję ten dwudźwięk, dyftong po angielsku, tutaj w gardle. Także u mnie różnica między tym O, polskie O, ja to czuję tylko tutaj u góry, natomiast angielskie O tutaj już schodzi. O. I teraz zupełnie eksperymentalnie. Spróbujcie wymówić. Mamy polskie O i tak ściągnąć to w dół. O, O, O. I tutaj powinno coś zawibrować. Spróbujmy. O, O. Tak? Tutaj przynajmniej poczujemy w gardle. I może poćwiczmy na konkretnych wyrazach, polskich wyrazach, no bo wiadomo, zamieniamy to, co oswajamy to, co nieznane, na znanych przykładach, czyli nasz nieznany dźwięk O wkładamy w polskie wyrazy. I mamy wyraz kołek. Kołek. I spróbujmy. Kołek. O. Kołek. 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 Czyli zaokrąglamy buzię i spróbujemy i próbujemy to ściągnąć tutaj do gardła. Kołek. Kołek.
Kołek, kołek. Niżej i zaokrąglona buzia. Kolejny wyraz to koziołek. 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 O. Koziołek. O. No to jak jest koziołek, to musi być matołek. Więc matołka też przerobimy. Matołek. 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 I spróbujmy to wysłać tutaj do gardła. Matołek. Matołek. Tak? Matołek. Koziołek, matołek. Koziołek, matołek. Jeżeli pomaga Wam tutaj spuszczanie brody, to tak tylko na początku w domu, żeby poczuć to w ciele, bo potem to będzie automatycznie, będziecie to automatycznie wymawiać. To spróbujmy jeszcze raz. Koziołek, matołek. Koziołek, <laughs> koziołek, matołek. Koziołek, matołek. Koziołek. Tak to trzeba złapać przed tym o. Koziołek, matołek, o. To spróbujmy teraz dwa wyrazy. Mamy ołowiany ołtarz. Ołowiany ołtarz. Ołowiany ołtarz. Tak? O. O. Wszystko jest bardziej zaokrąglone. O. O. No. Polski tutaj jakoś nie pozwala nam rozwinąć skrzydeł przy tym dźwięku O, więc poćwiczmy na angielskich wyrazach i przyjrzyjmy się, będziemy pracować z wymową i przyjrzyjmy się też zapisowi fonetycznemu, bo to nam na pewno pomoże w rozeznaniu się, które wyrazy są O, a które wyrazy są zwykłym O. Poćwiczmy.
No to zacznijmy od czegoś prostego. O nie! Oh no! Oh no! I bardzo często spotykam się z tym, że osoby czytają to ch. Tak jak och, tak? Och, och no, och no. <laughs> Nie, tutaj to jest nieme ch i proszę spojrzeć na fonetyczny zapis. O. Sam ten dwudźwięk, sam ten dyftong. Oh. Oh no. Kolejny przykład to wiem. I know. I know.
Nie wiem to I don't know. I don't know. I teraz bardzo ważne dla nas zdanie. Jestem z Polski to I'm from Poland. I'm from Poland. I tutaj wyczulam wszystkich na to O. Ja wiem, że w Polsce jest O i tu w Poland też jest O, ale wymawiamy to jako O. Poland. Poland. Bo gdy wymówimy to jako O, to wtedy ja czasami słyszę od Polaków, że jak mówią Anglikom, skąd są, to Anglicy myślą, że mówimy Holland. Bo w Holland właśnie, czyli Holandia, jest krótkie O. I to się stąd bierze. To nie dlatego, że nie wiedzą, gdzie jest Polska, tylko chodzi o ten dźwięk. Ale jakby jeżeli to jest wypowiedziane poprawnie, to proszę mi wierzyć, że nie będzie żadnych niedomówień. Poland, O, Poland. Akcent na pierwszą sylabę i dwudźwięk O. I'm from Poland. I kolejne bardzo ważne dla nas zdanie to jestem Polką, jestem Polakiem. I'm Polish. I'm Polish. I znowu dwudźwięk O. Akcent na pierwszą sylabę. Polish. Dosłownie to znaczy jestem polski, jestem Polska, bo Polish to jest przymiotnik i pisany z dużej litery. Polish. I'm Polish. I za chwilę następne zdanie, słuchajcie, stworzyła moja córka. Ona jest autorką tego zdania, więc przygotujcie się na konkretne ćwiczenie dźwięku O. Koza w płaszczu siedziała w łodzi we fosie. Naprawdę wątpię, że kiedykolwiek przyda Wam się to zdanie, ale jest świetne na ćwiczenie dwudźwięku O, bo brzmi ono tak. A goat in a coat sat in a boat on a moat. Czyli koza to goat, płaszcz coat, łódź boat, fosa moat. Tak, wiem, przekażę podziękowania mojej córce. Dziękuję bardzo.
To teraz połączmy dźwięk O, krótkie O, tak jak Polish, z O w Polish czy Poland. Mamy takie zdanie. I'm polishing a pair of Polish shoes. I'm polishing a pair of Polish shoes. Ja, tu mamy krótkie O. Pastuję parę polskich butów. I'm polishing a pair of Polish shoes. Następne. Where is my Polish chocolate? I've polished it off. Czyli jeszcze raz. Where is my Polish chocolate? Gdzie jest moja polska czekolada? I've polished it off. I tutaj to polish something off to jest zjeść to szybko. I've polished it off. No, ktoś zjadł całą moją polską czekoladę. Where is my Polish chocolate? I've polished it off. I ostatnie zdanie. I went to Poland to polish up my Polish. I went to Poland to polish up my Polish. Czyli pojechałem do Polski, żeby popracować nad moim polskim. To polish something up. Popracować nad tym, poprawić. I went to Poland to polish up my Polish. No to ktoś może zapytać, to skąd ja mam wiedzieć, kiedy jest O, a kiedy jest O? No w tych konkretnych dwóch słowach jest Polish i Polish, to na pewno z kontekstu. No i w zależności od tego, co ty chcesz powiedzieć. Jeżeli się przedstawiasz i mówisz, że jesteś z Polski, że jesteś Polakiem lub Polką, no to teraz już wiesz, że to nie jest Polish, tylko I'm Polish. I'm from Poland. To ty decydujesz, jaki dźwięk wydasz. Natomiast czytając, jeżeli chodzi o te dwa słowa, no to z kontekstu się można domyślić. A przy innych słowach z dwudźwiękiem O, no to trzeba sprawdzać pisownię fonetyczną. Dlatego ja ją zawsze podaję, bo to jest ważne. No i teraz już wiecie, jak taki dźwięk się wymawia. Spójrzmy teraz na nasze angielskie zdanie z początku nagrania. I was born in Poland and I hold a Polish passport. Jeszcze raz. I was born in Poland and I hold a Polish passport. I na koniec dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście, za to, że subskrybujecie i razem powtórzmy nasze zdanie, ostatnie zdanie na dzisiaj. I'm Polish and I love polishing up my English. I'm Polish and I love polishing up my English.